Cześć stary. Chcę, żebyś zrozumiał, no może koleżanko zrozumiała, że jesteś jedyną odpowiedzialną za swoje życie osobą. I zrozum tu to, że twoje przeszłe ja podjęło takie decyzje, a nie inne, które doprowadziły cię do tego miejsca w życiu. I musisz zrozumieć i wziąć odpowiedzialność za swoje życie w końcu, że tylko ty możesz coś zmienić. Tylko ty tak naprawdę masz tą moc, nikt inny. Fakt, ktoś może cię zainspirować, ktoś może cię zmotywować, ale to ty musisz to zrobić. Rozumiesz? Nikt inny. No więc jeśli twoje życie nie wygląda tak, jakbyś chciał, chciała, to zrozum i zauważ, jakie decyzje podejmowałeś w przeszłości, no i zmień je. To takie proste, tu nie ma większej filozofii. Po prostu zmień decyzje, jakie podejmujesz. Te najmniejsze, bo to one w długiej perspektywie mają największe znaczenie. Taka rada ode mnie. I tyle. Cześć!